No witam. Chciałam pokazać, jak mieszkają moje kury. A więc takie odcinki o kurach, to zacznę właśnie od tego, jak moje kury mieszkają, co jedzą, jakie mam rasy kur oraz jakie mam korzyści z hodowli kur. Natomiast w dzisiejszym filmiku więc chciałam powiedzieć tylko, jak mieszkają moje kury. A tamte odcinki to kiedyś nagram. No, może teraz nie jest ładny okres, żeby pokazać, jak mieszkają kury, ponieważ nie jest zielono, nie ma liści, nie ma trawy, trochę jest szaro, buro i ponuro. No, ale chciałam nagrać ten filmik, więc go nagrywam. A więc ja kury hoduję, no już 7. rok się kończy. I to są kury tylko na jajka. Także ja tych kur nie zabijam, nie jemy tych kur i one po prostu sobie żyją. I chciałam zaznaczyć, że nie mam koguta i nigdy nie miałam. Tylko kury nioski. Także jakby się ktoś zastanawiał, czy jest potrzebny kogut do tego, żeby kury niosły jajka, no to od razu mówię, że kogut jest niepotrzebny. Poza tym ja nie lubię też, jak pieje, mnie to denerwuje. I na pewno sąsiadów by też denerwowało. <laughs> A kury są cichutkie, grzeczne, także nie ma z tym najmniejszego problemu. A więc obecnie mam 8 kur. Ale takich niosek to mam tylko 4. Dlatego, że 4 moje kury to tak mogę nazwać, że to są już emerytki, ponieważ one właśnie skończyły 5 lat. I już coraz, coraz gorzej się niosą. Bardzo długo się pierzą. No ale się śmieję, że mają u mnie dożywocie. Więc te kury pięcioletnie już skończyły nawet 5 lat, bo one bodajże były kiedyś z listopada. Także w sumie niosek to mam 4 kurki, z tego w sumie jedna została niedawno poturbowana przez psa. Także ja więcej mam szkód przez psy niż przez lisy. Z lisem to miałam chyba tylko raz do czynienia, kiedy mi zadusił kurę i w sumie zostawił. Natomiast psy tutaj, ludzie trzymają psy takie duże, te psy od czasu do czasu lubią uciec. No i przyjdą i mi poturbują taką kurkę.
Także, co ja jeszcze chciałam powiedzieć na ten temat? Także moje kury się niosą bardzo dobrze. No, przynajmniej dotąd się bardzo dobrze niosły. Po prostu jajek było nie do przejedzenia. Ale tak miałam 6 kurek, najmniej chyba miałam 5. No bo później jak one tam zdychały, no to ja dokupywałam nowe kurki, tak po 3 sztuki. No i ja dokupuję kury takie półroczne, które już lada moment niosą jajka. Nie takie maluszki, tylko już takie półroczne kury, które są szczepione od takiego hodowcy, który się tym zajmuje, gdzie jest nadzór weterynaryjny. I takie półroczne kurki kupuję. No i dokładam je do statka. Także te najstarsze kury, no jak mówię, mają 5 lat skończone. No i to są takie, no jak mówiłam, kury emerytki, bardzo mało się niosą, teraz bardzo długo się pierzą. I z nich takiego dużego pożytku nie ma. Ale tych jajek mam obecnie, no w sumie na 4 kury, które się tak niosą. To w sumie 3 kury, które się niosą, <laughs> bo jedna jest poturbowana i miała powydzierane piórka, więc te piórka jej dopiero odrastają. No to w sumie mam 3 jajka i któraś ze starszych też zniesie. Także mam 4, obecnie 4 jajka. Natomiast do jesieni niosły się bardzo dobrze. Jak miałam, no bo ja te kurki w sumie te dwie, bo wcześniej miałam 6 kurek, no to na 6 kurek miałam 5 jajek, 4 jajka. Także dziennie dla czteroosobowej rodziny to jest naprawdę wystarczająco. Trzeba mieć osobną lodówkę, żeby te jajka pomieścić. Także u mnie zapasy to były po 80, po 120 jajek. No bo wiadomo, kury teraz właśnie w takim okresie jak teraz się gorzej niosą, więc trzeba mieć ten zapas, no żeby nie trzeba było kupować. I właśnie dobrze mieć kury w różnym wieku, dlatego tak jak wcześniej miałam, no bo taka kura się potrafi do 2 miesięcy pierzyć. Więc jak się zakupuje w takim różnym wieku, to wtedy te młode się niosą, te stare się wypierzą, później młode się pierzą, stare się niosą. Także zawsze, zawsze ma się jakieś jajka, jeżeli właśnie kury są w różnym wieku.
Ja nie miałam żadnych takich jakichś poważniejszych chorób u kur. Po prostu jak już kura gdzieś była jakaś chora, no to chodziła tak krzywo i tak do 2 tygodni mi zdychała. Także po prostu nie było problemu. Natomiast nie mam żadnych chorób, nie mam żadnych pasożytów kur. Tak na przykład wsza kurza, gdzie kury wypadają piórka. No, także nie mam takich żadnych jakichś poważniejszych chorób, żebym miała jakieś problemy z kurami. Być może jest to zasługa tego, że moje kury mieszkają w dość surowych warunkach. To jest kurnik, który zakupiliśmy no, 7 lat temu przez internet. Przyszła paczka desek, gdzie to był właśnie taki kurnik do samodzielnego złożenia. Trzeba sobie było go samemu poskręcać. I to jest kurnik, który ma wymiary 2 metry czy 1,5 metra. Kurczę, nie zmierzyłam, a teraz nie pamiętam. Albo 2 na 2, albo 1,5 na 1,5. <laughs> Nie pamiętam. I do tego jest woliera, która jest cała osiatkowana. To tą wolierę może później pokażę. W środku kury mają 4 gniazda. W sumie oryginalnie były 2, ale myśmy dorobili jeszcze 2. I są 4 takie grzędy. Nie grzędy. 4 gniazda, a 2 grzędy, na których siedzą kury. I te grzędy, tutaj właśnie było fajnie to rozwiązane, dlatego że te grzędy mają antypoślizgowe takie obicie. I widzę, że moje kury uwielbiają tam siedzieć. Natomiast gniazda, te dwa, które były oryginalne, są zamykane. I to też jest fajne, kiedy kury się przygotowują do bycia mamy, <laughs> czyli kiedy zaczynają gdakać. No miałam taki przypadek właśnie w tym roku, a przez szereg lat nie miałam, nie, właśnie nie chciały gdakać. Znaczy, no, nie chciały wysiadywać na jajkach. Natomiast w tym roku właśnie miałam taki przypadek z jedną kurą. No i to jest właśnie dobre, że mogę zamknąć gniazdo i ona sobie tam nie wejdzie. No, a drugie trochę tam pozostawiałam i wtedy jest zmuszona, no, chodzić i nie siedzieć właśnie w gnieździe.
I co jeszcze jest takiego, że ten kurnik, nie wiem czy już mówiłam, ale jest nieocieplony. To jest tylko jedna taka deska. Natomiast tam jest wyjście do woliery i to wyjście jest otworzone przez cały rok. Ja tego wejścia nie zamykam, także kury sobie wychodzą kiedy chcą. To znaczy jak się robi świt, to one sobie już wychodzą. Także nic nie ma, nie mam tutaj prądu, nie jest nic elektrycznie zamykane czy otwierane, nie jest nic podgrzewane, nie mam tu żadnego światła. Także kury żyją rytmem przyrody. A to są bohaterki tego programu. Tutaj kurka, to jest emerytka kurka. Tak. Kurka, która ma już ponad 5 lat, będzie jej szedł szósty roczek. No i tak wygląda właśnie wnętrze kurniku. Ja od samego początku wyścielam tutaj sianem. To jest siano z mojej łąki, niczym nie pryskane, nie nawożone. Także to są przede wszystkim różne zioła. I może to jest też taki ważny element tego, że kury mi nie chorują. Mają tutaj naturalną ściółkę i po prostu ta ściółka tutaj też wszystko dezynfekuje. Także kury się mnie nie boją, one są oswojone, dają się głaskać. No idź sobie, kurko, idź. Pokażę tutaj, jak mieszkacie. A więc tak, co tu jest też fajnego? Tu jest fajne takie okienko, gdzie w lecie im uchylam, żeby miały tutaj przewiew. Natomiast w zimie jest to okienko zamknięte, bo kurom nie powinno nic wiać, nie powinny mieć tutaj jakichś przeciągów. No i jak mówiłam, tutaj są dwie grzędy, tak? Te patyczki to grzędy. Natomiast tutaj są dwa gniazda. Tu dwa gniazda, to jest gniazdo o takie zamykane. Także jego się tak do góry zamyka. Natomiast myśmy jeszcze dorobili tutaj gniazda i łącznie jest 4 gniazda, żeby kurki się nie biły, nie czekały. Ale one i tak niosą, zauważyłam, wszystkie w jednym gnieździe takie. No i tutaj jeszcze na tym mają też, tutaj uwielbiają siedzieć. Także tu też śpią. Tutaj mają jedno okienko, tu drugie okienko.
No i to jest całe wyposażenie kurnika. No i tutaj jest wyjście. Tu jest wyjście. I na zimę to wejście, żeby im tutaj też za bardzo wiatr nie wiał, więc ja je tak maskuję gałązkami świerkowymi, żeby miały tutaj dostęp, wyjście, żeby jak wieją bardzo wiatry, żeby im tu po prostu tak nie wiewał wiatr. A gałązki świerkowe bardzo dobrze właśnie tłumią ten wiatr. Także kurnik już pokazałam. I tutaj jest wejście do osiatkowanej części, do takiego wybiegu, który jest cały z siatki. Także tak wygląda woliera. Także ona jest cała, cała osiatkowana, tak żeby tutaj lisy nie miały żadnego wstępu. I tutaj ta woliera jest również obłożona, nie wiem, czy tutaj widać, takimi betonowymi płytkami, żeby nie przyszło czasami do głowy takiemu lisowi robić jakiś podkop. No jak widzicie, kurki sobie, oj, nie widać, kurki sobie tutaj siedzą, także wychodzą sobie i wchodzą, kiedy mają na to ochotę. Natomiast jak ja przychodzę im dać jeść, to jest w zależności jak mam czas. To nie jest bardzo rano. Różnie przychodzę, o 9, o 10, różnie jak mam czas, czasami o 8, no jak tam, w zależności od dnia. To wtedy otwieram im tutaj tą wolierę i wychodzą sobie na wybieg. Także tutaj tu są drzwiczki do woliery i wtedy kurki wychodzą sobie tutaj na wybieg. Także tu mają wybieg. No teraz nie jest tutaj ładnie, ponieważ pełno liści, ale ten wybieg jest dosyć duży. Tak dla tych 8 kurek to jest wystarczający.
Natomiast ja je każdy dzień albo co drugi dzień staram się wypuszczać jeszcze poza ten wybieg. Także zawsze tak 2-3 godziny przed zachodem słońca i to jest bardzo ważne, dlatego że kury po prostu wtedy daleko nie odejdą. Będą sobie dziobać trawę i pilnować kurnika. I wtedy właśnie tak 2-3 godziny przed zachodem słońca ich otwieram im i one sobie wychodzą i chodzą sobie gdzie chcą, są wolne. Ale wiadomo, kury pilnują kurnika, także jak tylko zachodzi słońce, wszystkie elegancko biegną do kurnika, nie ma z tym najmniejszego problemu, żeby gdzieś kura uciekła. Także przychodzą grzecznie do kurnika. No ja wtedy przychodzę, zamykam wolierę i kury idą sobie spać. A więc jak już wspominałam, to wejście do kurnika jest otwarte cały rok. Ja tego wejścia nie zamykam. Kury powinny mieć stały dostęp do świeżego powietrza i to jest bardzo ważne, żeby nie zamykać kur na noc, zwłaszcza jak jest noc, czy jak są mrozy. Kurze mróz nie przeszkadza. One mają ciepłe piórka, o, w sumie nie wszystkie, bo tamta się pierzy, bidulko, tak nie ma piórek. No nie masz piórek, ale ci urosną, tak. Tutaj jest kurka, która znosi zielone jajka, ale niestety właśnie była poturbowana przez pieska, nie ma ogonka i jest na rekonwalescencji. Te dwie kurki mają, to są właśnie, znaczy te trzy to są emerytki i tamta jedna, która była w kurniku. Natomiast w sumie to niosą mi się ta i te dwie. No ale dziennie mam 3-4 jajka, także któraś jeszcze z tych starszych też się nosi. Więc może nie każdy dzień, może co drugi. Także 3-4 jajka dla czteroosobowej rodziny to jest naprawdę wystarczające. No i pyszne jajka, wiadomo, swoje, własne. Także, aha, co ja chciałam powiedzieć, że właśnie to jest bardzo kluczowe, żeby im nie zamykać, nie odcinać dostępu świeżego powietrza. Nawet jeżeli są mrozy, Bo kura i szczerze mówiąc, dogrzewanie kurnika to jest też chory pomysł, ponieważ kury mają pióra, one świetnie sobie przeżyją. Moje kury już przeżyły i nie wiem, i nawet pewnie minus 20 było, minus 15 spokojnie. Także nic mróz im nie przeszkadza. Najgorszy jest wiatr i dlatego ja tutaj tymi gałązkami świerkowymi, które sobie ścięłam ze swojego lasku, właśnie tutaj im to tak tutaj maskuję, więc wiatr im tam bezpośrednio nie hula, tylko się odbija od tych gałązek, a właśnie gałązki jedliny to bardzo dobrze wytłumiają wiatr. No i one sobie tutaj wchodzą, wychodzą, kiedy chcą. Jak jest jakaś pogoda deszczowa, śnieżna, to w ogóle ich nie puszczam tutaj na wybieg, tylko sobie siedzą cały czas w wolierze. No i tak to wygląda. Tam mają taki pieniek, na którym lubią sobie siedzieć. Kiedyś tu miałam więcej takich pieńków i ten, ale teraz spróchniało, więc już im tu nie dokładam żadnych bajerów. A więc jak mówię, kury jeszcze lubią, żeby miały sucho. O, tutaj właśnie gdzie stoją, tutaj mają basen, tu się kąpią. I właśnie bardzo lubią takie kąpiele, zażywać kąpieli. Tutaj kiedyś był wyłożony, znaczy na samym początku, jak ten kurnik był zakupiony, jak był nowy, to miały tutaj elegancko wyścielone piaskiem. No ale wiadomo, one tu kopią bez przerwy, wymieszały już ten piasek z gliną, z ziemią. No i jest jak jest. Także tak mieszkają moje kurki. Nagram jeszcze odcinek, co jedzą kurki, jakie mam rasy kurek i czy jakie miałam też. No i jeszcze może jakie mam korzyści z tych moich kurek. A więc dziękuję za oglądanie mojego filmiku i pozdrawiam.